Oj, to jest... Jeździły te pociągi strony z Zbąszynka, teraz idzie zmiana. 15 jest chyba pociąg. 15:40 te nowe rozkładzie jazdy były 13, 12 i 13 grudnia. Stąd te pociągi sobie już jeżdżą na ten, do Leszna teraz pociągi. Dotarły do końca krawędzi peronu, tutaj jedzie bezpośrednio tam do strony Wolsztyna i dalej do Zbąszynka. Ciekawe, gdzie ten pociąg muszę znaleźć. Ja wiem. Znajdzie się nowe w rozkładzie jazdy. Chyba tu nie jeździ żaden pociąg. Widziałem, że czekać ta skład SA133. To jeżdżą spalinówki ten. Nie jeżdżą już PKP Intercity, muszą jeździć, ale kiedyś będą jeździć PKP Intercity. Wskaźnik W4. Będą jeździć. To jest semafor przejazdowy. Jest znacznik przystankowy, wskaźnik przystankowy W16. Widzę, że śniegu nasypano. Proszę bardzo. Tutaj zasypiane te tory. Podkłady są torzeniowe. Ciekawe, że te są najszybsze gałąź tu leży na torach. Muszę podnosić. W Boszkowie. Afisza. Nowe lampy oświetlone chyba. Nie ma megafonów, nie ma tutaj żadnych informacji na tej stacji od PKP PLK.